Przeczytamy fragment, czy kilka fragmentów z Księgi Liczb z jedenastego rozdziału. Mam nadzieję, że czytacie, czy przeczytaliście już ostatnio Księgę Liczb, tak aby być gotowymi na nasze rozważanie tej księgi w całości w, przyszły, w przyszłą niedzielę. A dzisiaj tylko przedsmak tego, o czym będziemy mówili, taki spoiler mały naszego rozważania za tydzień. Przeczytajmy kilka wierszy, które ilustrują problem przedstawiony w tej właśnie księdze. Jedenasty rozdział od pierwszego wiersza. A lud zaczął się skarżyć, co się Jahwe nie podobało. Gdy więc Jahwe to usłyszał, bardzo się rozgniewał. I ogień Jahwe zapalił się przeciwko niemu, przeciwko ludowi i pochłonął krańce obozu. Wiersz trzeci mówi nam, że nazwali później to miejsce Tabera, bo ogień Jahwe rozpalił się przeciwko nim. I następny wiersz mówi nam, że po tym wydarzeniu, po tym, po tej tragedii, gdzie zginęło mnóstwo ludzi w obozie, następny wiersz mówi, że pospólstwo, które było wśród nich, ogarnęło pragnienie czy pożądanie. Synowie Izraela też płakali na nowo i mówili: któż nas nakarmi mięsem? Wspominamy ryby, które jedliśmy w Egipcie za darmo. Wyobrażacie sobie, darmowa rybka w Egipcie. O, jakim było tęskno do tych ryb z Nilu. Ale to nie tylko były ryby, tam też były ogórki, melony, pory, cebula i najlepsze na koniec, czosnek.
Tęsknili za tym egipskim jadłem. A teraz mówią, nasza dusza wyschła, bo nic innego przed oczami nie mamy oprócz tej manny. Wiecie, co znaczy manna? Manna znaczy, co to jest? <laughs> Oni pierwszego dnia, jak manna spadła, wyszli poza obóz i mówią, co to jest, co to jest, co to jest? I tak zostało. Nic nie ma innego, tylko co to jest? I dalej mam opisane tą mannę, jaka ona była, jak ona smakowała. I od dziesiątego wiersza przeczytajmy. Wtedy Mojżesz usłyszał, że lud płacze w swoich rodzinach, każdy przy wejściu do swego namiotu. Wówczas mocno zapłonął gniew Jahwe, a i Mojżeszowi to się nie podobało. I Mojżesz powiedział do Jahwe: dlaczego tak źle się obchodzisz ze swoim sługą? Dlaczego nie znalazłem łaski w twoich oczach, że włożyłeś na mnie ciężar całego tego ludu? Czy ja począłem cały ten lud? Czy ja go zrodziłem, że mówisz do mnie, nieś go na swoim łonie, jak opiekun niesie, niesie, nosi niemowlę do ziemi, którą przysiągłeś ich ojcom? Skąd wezmę mięso, aby dać całemu temu ludowi? Płaczą bowiem przede mną i mówią, daj nam mięsa, abyśmy mogli jeść. A więc widzimy, że Mojżesz też już sobie nie radzi, też już ma dosyć tego szemrania, tego narzekania, tego biadolenia. Zobaczcie, co Mojżesz mówi. Nie mogę sam znosić całego tego ludu, gdyż jest dla mnie zbyt ciężki. A jeśli tak ze mną postępujesz, to raczej mnie zabij. Proszę. Jeśli znalazłem łaskę w Twoich oczach, abym nie patrzył na swoją niedolę. Zobaczcie, do czego prowadzi marudzenie w Kościele. Narzekanie na to, co Bóg daje.
Bo to przecież Bóg dał im taką dietę na pustyni. Bóg mógł sprawić, że ogórki lecą z nieba, że czosnek leci z nieba. Myślicie, że dla Boga to zbyt trudne? Mógł sprawić, że ryby lecą z nieba. Dla ludzi to niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe. Nawet pieczone ryby mogą gorące lecieć z nieba. Z przyprawami, z czosnkiem, z czym tylko chcecie. Nie ma nic niemożliwego dla Boga. Ale Bóg dał im mannę. Mówi, to będziecie jeść w czasie swojej podróży. Bóg miał w tym swój cel, że dał im tylko mannę. Oni tam nie mieli czterdzieści lat po tej pustyni podróżować, ale droga z Egiptu do Kanaanu, najkrótsza droga, dwanaście dni zajmuje. Najwyraźniej oni poszli na południe, troszkę dalej, ale dwa tygodnie spokojnie mogli dojść. I dwa tygodnie na mannie to nie jest źle. I Bóg najwyraźniej chciał ich karmić tą manną, żeby się spieszyli tam do Kanaanu. Bo tam czekały na nich lepsze rzeczy. Ziemia mlekiem i miodem płynąca. Ale oni się szybko zniechęcili, oni zaczęli narzekać, biadolić, płakać. Płakać, wyobrażacie sobie? I Mojżesz mówi, mam tego dosyć, zabij mnie, proszę. Ile można słuchać marudzenia, narzekania, niezadowolenia wśród ludzi, którzy zostali uratowani przez Boga i prowadzeni do obiecanej ziemi. Słup ognia, obłok, Bóg w ich obozie. A ci ciągle marudzą, ciągle niezadowoleni. Pamiętają, jak to było dobrze w Egipcie, kiedy ich tam lali, uciskali i ledwo dychali. Tam płakali przecież. Tam wzdychali do Jahwe. Tam błagali Go, żeby im pomógł. I On im pomógł. Wielką, potężną ręką wyprowadził ich z Egiptu. A oni co? Zamiast wdzięczności, zamiast przyjęcia tego, co Bóg daje, oni biadolą, narzekają, marudzą, szemrają. I Pan Bóg postanawia ich nakarmić mięsem. Chcecie mięsa? Proszę bardzo. Od osiemnastego wiersza czytajmy. Poświęćcie się na jutro, a będziecie jeść mięso. Płakaliście bowiem, a to dotarło do uszu Jahwe. Któż nas nakarmi mięsem?
Bo było nam lepiej w Egipcie. Jahwe da wam więc mięso i będziecie jeść. Będziecie je jeść nie przez jeden dzień, ani przez dwa dni, ani przez pięć dni, ani przez dziesięć dni, ani przez dwadzieścia dni, lecz przez cały miesiąc, aż wam wyjdzie przez nozdrza i zupełnie wam obrzydnie. Wzgardziliście bowiem Jahwe, który jest wśród was, i płakaliście przed Nim, mówiąc, po co wyszliśmy z Egiptu. Uważaj, o co się modlisz. Uważaj, na co narzekasz. Uważaj, jeśli zaczynasz szemrać i nie jesteś zadowolony z tego, co Bóg ci daje. Uważaj. Może tyle z tej księgi. Za tydzień będzie więcej. Przyjrzymy się tej postawie Izraela i naszej postawie, i naszym sercom. Co jest przeciwieństwem szemrania, narzekania, biadolenia? Hmm? Dziękczynienie. A skąd się bierze dziękczynienie? Głośniej? Z wdzięczności, dokładnie. Wdzięczność i dziękczynienie. To jest lekarstwo na nasze narzekanie. Docenianie tego, co Bóg nam dał i wyrażanie tego docenienia w dziękczynieniu. W liście do Kolosan, w trzecim rozdziale i piętnastym wierszu apostoł Paweł wyraża swoje życzenie dla wierzących, mówiąc: a Boży pokój niech rządzi w waszych sercach, do którego też jesteście powołani w jednym ciele.
Jesteśmy powołani do Bożego pokoju. I Paweł mówi, niech Boży pokój rządzi w waszych sercach, niech panuje w waszych sercach, niech wszystkie inne rzeczy, które tam próbują wami zawładnąć, niech będą poddane władzy Bożego pokoju. I co następna część tego wiersza mówi? Bądźcie też wdzięczni. Jeśli chcesz, żeby pokój Boży panował w twoim sercu, to musisz doceniać to, co Bóg ci daje. Musisz doceniać to, co masz, to, co masz obiecane, to, co jeszcze nas czeka. Może tutaj na ziemi nie mamy wszystkiego, co byśmy chcieli. Może tutaj na ziemi spotyka nas wiele rzeczy, których byśmy sobie nie życzyli. To może, wiem, że jest, może być w nawiasie, bo tak jest. Spotyka nas wiele rzeczy, których byśmy nie chcieli. Chcielibyśmy inaczej wyglądać, chcielibyśmy czasami coś innego zjeść, chcielibyśmy gdzie indziej mieszkać, chcielibyśmy, żeby pogoda była inna. Wiele rzeczy byśmy chcieli, żeby były inne. I możemy się na tym skupić i szemrać, i narzekać, i biadać, że nie jest tak, jakbyśmy chcieli. Albo co niektórzy sobie wyobrażają, że nam się to należy od Pana Boga. Jeśli mnie kochasz, to, to chcesz przecież, żebym miał to czy tamto. Chcesz, żebym był szczęśliwy, chcesz, żebym i tak dalej, i tak dalej. I dlaczego tego nie mam? I jak długo jeszcze będę musiał tą mannę jeść? I jak długo jeszcze po tej pustyni będę się musiał szarkać? I dlaczego? I co? I możemy tak się na tym skupić. Ale Boże Słowo mówi nam, że co? Mamy być wdzięczni. Wdzięczni za wszystko, co mamy. Wdzięczni za wszystko, co Bóg dla nas zrobił. Wdzięczni za wszystko, co Bóg nam przygotował, czego wypatrujemy przez wiarę, pielgrzymując przez tą ziemską pustynię. Bądźcie wdzięczni. Wdzięczni. To jest oznaka chrześcijanina. To jest oznaka człowieka wiary. Wdzięczność. Docenianie tego, co mamy. Docenianie. I co dalej? Dziękowanie. Pierwszy list do Tesaloniczan. Pierwszy list do Tesaloniczan, piąty rozdział, wiersz osiemnasty.
We wszystkim dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was. Wielu ludzi się zastanawia, jaka jest Boża wola. No masz tutaj napisane czarno na białym, przynajmniej u mnie czarno na białym jest. Jaka jest Boża wola względem nas w Jezusie Chrystusie? Byśmy we wszystkim dziękowali. Wiem, że w niektórych tłumaczeniach macie za wszystko, ale jest to błędne tłumaczenie. Nie za wszystko powinniśmy dziękować. Na pewno nie powinniśmy dziękować za to, że ludzie grzeszą, że ludzie kłamią, że dzieci są krzywdzone, że ludzie głodują, że są wojny, że jest tyle niesprawiedliwości, że jest tyle przestępstw, że tylu ludzi żyje w, na skraju nędzy czy w strasznej nędzy. Nie mamy za wszystko dziękować. Jeśli mąż upija się i przychodzi i bije żonę, chrześcijankę, to ona nie jest wzywana do tego, żeby powiedzieć: Boże, dziękuję Ci, że mój mąż się znowu upił i mnie zlał na kwaśne jabłko. To jest absurd, to jest bzdura. Niektórzy tak myślą i tak robią i tak nauczają, ale to jest błędne, wynika z błędnego tłumaczenia tego wiersza. Ten wiersz mówi: dziękujcie we wszystkim. Może być źle, może być trudno, może być ciężko, ale zawsze mamy za co dziękować. Nawet w tych najciemniejszych miejscach, nawet w tych najtrudniejszych chwilach możemy dziękować. Są rzeczy, za które wciąż możemy dziękować i na tym się mamy skupić jako ludzie wiary. To nie znaczy, że zaprzeczamy rzeczywistości i mówimy, że jesteśmy zdrowi, kiedy jesteśmy chorzy, że mówimy, że jesteśmy bogaci, kiedy jesteśmy biedni i za to dziękujemy, chociaż tego nie ma, ale my tak wierzymy i tak wyznajemy i za to dziękujemy. To nie o to chodzi. To jest skrajność. To jest właśnie to, to pozytywne myślenie, które jest zaczerpnięte z okultyzmu, wierzące, że nasze słowa kreują rzeczywistość. Nie to mamy robić. Nie mamy wmawiać sobie, że jest inaczej niż jest i za to dziękować. Mamy dziękować we wszystkim, wiedząc, że Bóg we wszystkim współdziała ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, którzy są według Jego woli powołani. We wszystkim. W dobrym i złym.
Zarówno gdy siedzimy przy misce pełnej ogórków i czosnku, jak i wtedy, gdy mamy codziennie mannę. Bóg jedno i drugie wykorzystuje ku dobremu, jeśli Go miłujemy, jeśli jesteśmy wdzięczni. Jeśli nie, widzimy, jak Pan Bóg reaguje. Kiedy zaczynamy marudzić, szemrać, biadolić, narzekać, to się Bogu bardzo nie podoba. I Bóg surowo karze taką postawę. Natomiast wola Boga w Jezusie Chrystusie jest taka, abyśmy we wszystkim, w każdej sytuacji byli wdzięczni i dziękowali we wszystkim za te rzeczy, które mamy. Może nie mamy tego, ale mamy co innego. Nie mamy ogórków, ale mamy mannę. <laughs> I dziękujmy za mannę, którą Bóg daje. Dziękujmy za deszcz, czy w pośród deszczu, jeśli akurat nie, nam niepotrzebny deszcz, ale ktoś inny się o niego modlił i jemu jest potrzebny. Może my wolelibyśmy, żeby świeciło słonko, ale akurat nie Bóg uważa, że ma padać deszcz. Więc we w deszczu dziękujmy Mu, że jutro będzie znowu słońce, albo za tydzień, albo za miesiąc. A i że może wczoraj świeciło słońce, albo że Bóg panuje nad wszystkim i dziękujmy Mu, że On panuje nad wszystkim. Zawsze możemy dziękować, bracia i siostry. Jest pytanie, gdzie są nasze serca? Na co patrzymy? Czy jesteśmy ludźmi wiary, którzy wierzą we Wszechmogącego, panującego nad wszystkim Boga, który ma nas w swoim ręku i który w swej mądrości i łasce prowadzi nas do domu? Czy też jesteśmy jak ludzie tego świata, którzy szukają wygody, przyjemności, zaspokojenia. Jak tego nie ma, to się zaraz denerwują, zaraz się złoszczą, zaraz są niezadowoleni i narzekają. Nie bądźmy do nich podobni. Nie upodabniajmy się do tego świata, ale bądźmy ludźmi, którzy dziękują. Bądźmy ludźmi wdzięcznymi za to, co mamy. Niechaj ludzie tego świata słyszą nasze słowa dziękczynienia za nasze zbawienie, za Jezusa Chrystusa, który położył za nas życie, za Boga, który nas kocha, który jest zawsze z nami, który nas nigdy nie porzuci, nie opuści, nie zostawi. Za Królestwo Boże, za wieczność z Jezusem, która jest przed nami. Za Ducha Świętego, za Kościół, braci, siostry. Jest za co dziękować. Bracia, lista jest długa. I oby to dzisiaj było słyszalne na tym miejscu, kochani.
Niech Bóg nie słyszy z żadnego serca marudzenia i narzekania tutaj. Ja też tego nie chcę słyszeć. Tak jak Mojżesz, jeśli ja będę słyszał, wy będziecie to słyszeli, to będziemy tak jak Mojżesz się podłamywali, będziemy się zniechęcali, będziemy mieli tego dosyć i nie będziemy chcieli tu przychodzić i powiemy w końcu: Boże, zabij mnie, bo ja już nie mogę słuchać tego marudzenia. I dla tych, których tutaj nie ma, nie mówię dlatego, że w tym zborze jest jakieś marudzenie. Tak po prostu tylko robię wstęp do czwartej Księgi Mojżeszowej. Żeby było jasne, że tu nikogo nie, nie gromię, nie karcie, nie karcę i tak dalej. Ale jeśli gdzieś tam w swoim domu sobie <laughs> szemrasz, no to weź sobie do serca tą przestrogę. Jeśli ze swoją sąsiadką, czy sąsiadem, czy gdzieś tam indziej, zamiast dziękować Bogu i mówić, jak Bóg jest dobry, marudzisz na swój los, opamiętaj się. A kiedy tu się zgromadzamy, bracia i siostry, dziękujmy Bogu, chwalmy Go, wywyższajmy Go. Owszem, to nie znaczy, że nie mamy prosić, jeśli mamy jakieś potrzeby, ale jak mamy prosić? Z dziękczynieniem, tak? Czytamy w innym miejscu, że jak macie jakieś potrzeby, to przynieście je. Przynieście je do Boga, złóżcie na Niego z dziękczynieniem. Nawet kiedy prosimy, to wiemy, że Bóg uczyni to, co dobre. Już z góry Mu dziękujemy za to, co uczyni. Jak odpowie? Amen? Kochani bracia i siostry, powstańmy i uwielbiajmy Boga. Dziękujmy Mu, wywyższajmy Go, radujmy się Nim, śpiewajmy Mu z serc. Niechaj Bóg będzie rozradowany nami. Niechaj Jego ogień ducha stąpi na nas. Nie ten ogień, który tam spalił ten obóz i zabił ludzi, ale ogień ducha, który spada na wdzięcznych ludzi, na dziękujących ludzi, na chwalących Boga ludzi. Powstańmy i niechaj z naszych serc i z naszych ust płynie Bogu dziękczynienie, uwielbienie, chwała. O Panie Boże nasz, jakże jesteśmy błogosławieni w Jezusie Chrystusie. Obdarowałeś nas w Nim wszelkim błogosławieństwem niebios, także nie brak nam niczego. Mamy wszystko w obfitości. Jakże hojny jesteś, jakże łaskawy jesteś, jakże dobry jesteś. Panie, wybacz nam. Prosimy, wybacz, kiedy w naszych sercach rodzi się niezadowolenie, Kiedy pozwalamy, by nasze niedogodności, jakieś bóle, jakieś problemy, zmagania przesłaniały nam Twoje dobrodziejstwo, Twoje cudowne dary. Wybacz nam, Panie, kiedy ulegamy naszej ludzkiej cielesności i skłonności do niezadowolenia i narzekania. Wybacz nam i pomóż nam widzieć, pomóż nam, Panie, widzieć. Jeśli jesteśmy ślepi, otwórz nasze oczy, abyśmy wiedzieli, czym zostaliśmy ubłogosławieni, jak wielkie jest nasze dziedzictwo w Jezusie Chrystusie. I Panie, w swojej łasce dałeś nam żyć w czasie pokoju. Tak wielu ludzi żyło i żyje w czasach wojen, w czasach konfliktów, w czasach naprawdę wielkich niepokojów, prześladowań. A my jesteśmy tutaj w pokoju, mamy gdzie mieszkać, mamy co jeść, mamy zaopatrzone te nasze codzienne potrzeby. Ponad miarę tak naprawdę, więcej nawet niż potrzebujemy. Nikt z nas nie jest tu wychudzony, zagłodzony, zabiedzony, ale mamy wszystkiego i widać po nas, że troszczysz się o nas, Boże. Obyśmy byli wdzięczni i obyśmy nie pożądali tych rzeczy, które nie są dla nas, ale byli Tobie, Panie, wdzięczni i wyrażali tę wdzięczność. Wyrażali tutaj, gdy się gromadzimy, aby Cię chwalić i dziękować Ci i wywyższać Cię. I wyrażali to, gdy rozmawiamy z ludźmi tego świata. Wyrażali to wszędzie, aby na naszych ustach było dziękczynienie Tobie, Boże. Uwielbienie Ciebie za te duchowe błogosławieństwa i doczesne. Daj nam, Panie, dzisiaj doświadczać w radości Twojej obecności, mocy Twego Ducha i działania Twego w mocy w każdym z naszych serc. W Jezusie Chrystusie oczekujemy na Twoje działanie i dziękujemy Ci za to, co dzisiaj będziesz do nas mówił i co będziesz w nas czynił. Chwała Tobie. Amen.